Myślę, że wystarczyłoby uznanie księgarni za instytucję kultury. To już by dużo pomogło, bo teraz są normalnie punktami handlowymi. Można usiąść, można napić się kawy już teraz w wielu tych kameralnych księgarniach. Poprzeglądać książki, które chce się kupić i yy, tak naprawdę sprawdzić, czy na przykład recenzja blogera, dziennikarza albo znajomych faktycznie spowoduje, że to jest książka, którą chcemy kupić, tak? Poziom yy, poinformowania społeczeństwa jest cały czas bardzo niski. Nie to, że nienawidzą, ale już mają mnie trochę dosyć, to prawda, niektórzy, szczególnie warszawscy, oni już chyba naprawdę, no.
Co ostatnio kupiłaś w księgarni e, kameralnej? I gdzie?
E, w dziewięć twarzy Nowego Orleanu w Mito, w Warszawie.
Ile zapłaciłaś?
Całą kwotę jak zwykle. <laughs> trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt chyba kosztuje, nie pamiętam teraz. Ja generalnie nie biorę, nawet jak mam zniżki, to nie ten. Nie wykorzystuję ich w księgarniach.
Czemu płacisz więcej, skoro możesz mniej?
No bo tym się zajmuję, nie? Żeby ludzie płacili tyle, ile jest warta książka za książkę. Ale wykorzystuję zniżki na kawę. Książki powinny kosztować tyle, ile mają napisane na okładce. No. To jest uczciwa cena dla wszystkich, dla wydawcy, dla redaktora, dla pisarza, dla dystrybutora, dla księgarza. Tak powinno być.
No ale na zdrowy rozum, jak masz do wyboru tanią książkę lub drogą książkę, ten sam tytuł.
Nie wiem, czy ja mam zdrowy rozum. Nie, no to jest trochę tak, że yy, znam dużo ludzi, którzy się zajmują pisaniem książek, wydawaniem książek, redakcją książek i wiem, jak niewiele oni zarabiają na tej swojej działalności, która jest bardzo ważna przecież dla wszystkich. I chciałabym bardzo, żeby ludzie też mieli świadomość tego, ile tak naprawdę trzeba zapłacić za to, żeby dobrze wydać książkę i dlaczego książki w supermarketach są takie tanie. Są tanie dlatego, że wyrzuca się jakieś pośrednie, zdaniem wydawcy, ogniwa, czyli na przykład redaktora, który jest dosyć istotny, korektora. W związku z tym są błędy w tych książkach, one są źle napisane, rysunki są jakieś, nie wiem, stokowe i są po prostu brzydkie. I ta książka wtedy jest tańsza, natomiast pełnowartościowa książka, tak jak pełnowartościowy samochód, mieszkanie, nie wiem, ubranie, cokolwiek, jest wycenione przez kogoś wedle swojej wartości. I kupowanie jej taniej jest po prostu nieuczciwe. I naprawdę wydaje mi się, że, że książki w Polsce, wbrew temu, co wszyscy mówią, nie są drogie. Być może jak się porówna to z naszymi zarobkami i odniesie do, nie wiem, jakiejś polityki cenowej w Polsce i tak dalej, może człowiek tak myśleć, natomiast jak pomyślimy o tym zdroworozsądkowo, na przykład, nie wiem, ile kosztuje pół litra wódki, która jest dosyć popularna w Polsce i ludzi pijących jest dużo więcej niż czytających, albo, nie wiem, pomyślimy sobie o tym, ile kosztuje, nie wiem, paczka papierosów, pizza, którą zjadamy ile? W czterdzieści pięć minut, a książka zostaje z nami całe życie.
Więc nie można mówić, że książki są w Polsce drogie, to jest po prostu nie fair. No. To jest góra, taka przeciętna książka to jest około czterdzieści pięćdziesiąt złotych. Jeżeli byśmy kupowali jedną książkę miesięcznie, to naprawdę uważam, że nie zbiedniejemy od tego. A warto jest za to zapłacić tylko i wyłącznie po to, żeby utrzymać wydawców, pisarzy i księgarzy na rynku. Bo jak oni znikną, to nie będziemy mieli wyboru, trzeba będzie kupować książki w Biedronce. Księgarnia kameralna to jest taka księgarnia, w której kontakt między księgarzem a osobą, która przychodzi, gościem, nawet chyba nie chciałabym nazywać go klientem, jest właśnie takim kontaktem kameralnym, takim intymnym, że ktoś przychodzi i rozmawia z drugą osobą. Księgarz poleca mu książki, odradza mu czasami książki, które on chce kupić. Prowadzi go po tym świecie literatury trochę, mówi, a co pan ostatnio przeczytał, albo co pani ostatnio przeczytała. Ja pytałam na przykład, jaki film się panu ostatnio podobał, tak? Bo to też bardzo pokazuje wrażliwość tej osoby, która przychodzi i chce kupić książkę. Można porozmawiać, można porozmawiać z innymi osobami w księgarni, które są na temat e, książek. Można usiąść, można napić się kawy już teraz w wielu tych kameralnych księgarniach. E, poprzeglądać książki, które chce się kupić i e, tak naprawdę sprawdzić, czy na przykład recenzja blogera, dziennikarza albo znajomych faktycznie spowoduje, że to jest książka, którą chcemy kupić, tak? No bo czasami po pierwszych dwóch zdaniach wiemy, że to jednak wbrew temu, co mówią wszyscy, nie jest po prostu książka dla nas. I to są takie księgarnie. To są księgarnie, w których jest księgarz, który się na tym zna, co robi, wybiera książki dla swoich gości i ma z nim jakiś taki ludzki kontakt po prostu. Jakby definicją księgarni kameralnej nie jest jej rozmiar, chociaż większość to są niewielkie lokale, ale właśnie ta kameralność kontaktów międzyludzkich bardziej.
Z tego, co opisujesz, z filozofii i, i działania takiej placówki, to wyobrażam sobie, że takich księgarni musi być garstka w Polsce.
No ja mam na mapie sto czterdzieści.
Wow.
Nie wszystkie oczywiście objechałam, więc jest szansa, że część z nich stara, aspiruje do, do tego miana księgarni kameralnych, ale jeszcze na przykład nie do końca potrafią to zrobić. Natomiast już wiem, bo z, y, piszą do mnie ludzie, że decydują się na przykład na takie kroki, jak ostatnio panie w Koluszkach, które miały dwie księgarnie, zamykają jedną po to, żeby wyremontować i unowocześnić drugą. I uważam, że to, to nie jest źle, tak? No oczywiście zaraz będzie płacz, że zamykają księgarnie kolejne, ale to jest rozsądne, dlatego że być może nie warto utrzymywać dwóch średnich księgarni, jak można zrobić jedną naprawdę dobrą.
Z czego się utrzymują takie księgarnie?
Albo są na granicy opłacalności stale, albo starają się zarabiać na kawie właśnie. Na kawie się zarabia więcej niż na książkach. Część z nich ma jakieś, jakąś ofertę artykułów plastycznych. Dobrze, żeby to nie zdominowało działalności księgarni. Gdzieś tam jak rozmawialiśmy kiedyś na temat tego, gdzie jest ta granica, no to stwierdziliśmy, że jednak takie siedemdziesiąt procent uczciwe dochodu księgarni kameralnej powinno być z książek. Utrzymują się z Orga- czasami, jak mają szczęście, z organizacji spotkań autorskich, wtedy wydawnictwa płacą za wynajem sal, ale to jest promil, podejrzewam, w Polsce księgarni. No tak sobie tak zazwyczaj pracuje jedna albo dwie osoby, które są właścicielami tej księgarni, które po prostu wypłacają sobie pensję wtedy, kiedy coś zostaje ze sprzedaży książek. Znam na przykład parę z Sopotu, którzy są, urzędują w Krzywym Domku, w księgarni Książka dla Ciebie. Wychodzą rano z domu, jedzą śniadanie, przychodzą do księgarni, spędzają tam cały dzień, wracają do domu, śpią i tak cały czas. Nie wyjeżdżają na urlop, nie mają psa, nie mają dzieci, nie mają samochodu. Całe ich życie to tak naprawdę ta mała księgarnia i pięciokilometrowe spacery po plaży, żeby do niej dotrzeć, czego chyba cała Polska im zazdrości, bo y, cały czas o nich piszą na Facebooku. Tak, no znam takich idealistów. W Warszawie są y, Iwona i Kasia w Bagateli na Pięterku, y, które miały piękny, duży lokal w, na, przy Bagateli, y, księgarnię. Y, I już teraz nie wiem, czy chyba zmienił się właściciel tej y, kamienicy, że ona została odzyskana. W każdym razie przyszła jakaś pani, która powiedziała, że no ten duży lokal jakby jest dla nich za drogi i teraz jest tam bistro, ale że na pięterku właśnie po schodkach jest mniejszy lokal, taki, który może im wynająć. No i dziewczyny się przeniosły na to pięterko. Problem jest taki, że żeby do nich wejść, trzeba przejść pod, przez kwiaciarnię, minąć te wszystkie bukiety tulipanów i wejść po schodach. Bardzo niewiele osób, nawet będąc w tej kawiarni czy tam bistro, które jest naprzeciwko, wie o tym, że jest księgarnia. No i straciły dużo swoich klientów. I one tam siedzą sobie we dwie, siedzą cały czas. Teraz jeszcze otwierają w niedzielę, żeby cokolwiek zarobić. No i ja je bardzo, bardzo podziwiam za to, co robią, dlatego że wiem o tym, że mają problemy w tej księgarni. W sensie ta księgarnia nie utrzymuje się tak, żeby one miały z tego jakieś pieniądze, natomiast naprawdę z ogromnym, ogromną odwagą i ogromnym zaangażowaniem brną w to cały czas. Wydaje mi się, że chyba łatwiej jest w mniejszym mieście, dlatego że w Warszawie na przykład mamy no tak około pięćdziesięciu takich kameralnych księgarni. W naszym kolektywie jest trzydzieści i część z nich jest w odległości, nie wiem, pięciuset metrów od siebie w Śródmieściu. No i one muszą ze sobą jakoś konkurować o tego klienta, którego jest, no, to jest bardzo mała grupa ludzi. Natomiast na przykład w Choszcznie jest księgarnia Pegaz, którą prowadzą fantastyczni państwo miejscy. To jest jedyna księgarnia w Choszcznie, nie ma tam empików, matrasów i tak dalej. No i oni sobie radzą, tak? Oni mają, oczywiście też, <laughs> jak to ładnie ktoś ostatnio napisał, księgarze sobie nie wstawiają złotych zębów. No to nigdy nie jest e, zawód, który powoduje, że można sobie, nie wiem, wyjeżdżać dwa razy do roku na zagraniczne wakacje i, nie wiem, żyć w e, luksusie. Ale wiem, że oni sobie radzą, radzą sobie dobrze, ludzie lubią tą księgarnię, przychodzą do niej. Przychodzi pan szef policji, przychodzi ksiądz proboszcz, przychodzi, nie wiem, jakiś tam lokalny urzędnik. Po prostu ludzie tam bywają i kupują te książki faktycznie. Specjalizacja jest bardzo dobrym kierunkiem, dlatego że W Polsce wychodzi około siedemdziesięciu książek dziennie. Nikt nie jest w stanie tego przeczytać, przerobić, nie wiem. To jest po prostu niemożliwa ilość. Oczywiście część z nich to są książki, których no, nawet księgarnie kameralne nie chcą mieć, takich pamiętniki celebrytów albo, nie wiem, książki o dietach. Chociaż książki o dietach też są w sumie w porządku czasami.
Wszyscy chcą mieć książki o dietach.
Ale specjalizacja jest bardzo dobrym pomysłem. Na zachodzie to bardzo fajnie działa. Są księgarnie anarchistyczne, są księgarnie gejowskie, są księgarnie tylko z dramatami na przykład, albo tylko z poezją. U nas jeszcze aż tak odważnie nie ma, ale są księgarnie dziecięce, są księgarnie ze sztuką, one sobie bardzo dobrze radzą. Bo te książki są droższe, to pewnie też z tego wynika trochę. Są księgarnie językowe, w Warszawie jest i rosyjska księgarnia, i księgarnia z angielską literaturą. Są księgarnie z judaiką. To jest o tyle dobre, że wtedy księgarz faktycznie ma szansę być specjalistą w swojej dziedzinie i wiedzieć naprawdę wszystko o tym, co się ukazuje, co się ukaże, co jest dobre i tak dalej. Myślę, że wystarczyłoby uznanie księgarni za instytucję kultury. To już by dużo pomogło, bo teraz są normalnie punktami handlowymi. To definiuje podobno jakaś ustawa, więc jakby pewnie ta zmiana nie jest łatwa i nie przyjdzie szybko. Natomiast tak, no, księgarnie są instytucjami kultury. Ja bardzo nie lubię takiego stwierdzenia, że księgarnia to jest taki sam sklep jak każdy inny, dlatego że właśnie księgarnia ma rolę kulturotwórczą i te księgarnie organizują spotkania, zapraszają do siebie dzieci, są wycieczki z prze-, przedszkola, przychodzą, przychodzą szkoły. To wszystko powoduje, że ludzie do tych księgarni przychodzą chętniej, spotykają się tam, buduje się jakaś społeczność wokół tych księgarni. W Warszawie dobrym przykładem takiej księgarni jest księgarnia na Bielanach i do tej księgarni na Bielanach naprawdę przychodzi e, dużo osób. Ona jest otwarta wprawdzie tak dosyć, to jest wyzwanie dla śpiochów, bo jest otwarta w sobotę do czternastej, w niedzielę do chyba w ogóle zamknięta, ale za każdym razem jak ja tam przychodzę z dzieckiem swoim, bo jest kawiarnia, bo jest czekolada na gorąco z piankami, co jest bardzo istotne najwyraźniej dla dzieci. Za każdym razem jak tam przychodzę, tam są ludzie. Odbywają się spotkania. Ostatnio jak byliśmy, był dzień latynoamerykański, to było naprawdę pełno. I przychodzą też ludzie starsi, którzy tak naprawdę nie bardzo mają się gdzie spotykać w okolicy. Mają do wyboru albo, nie wiem, jakieś kawiarnie takie z kawą, której nie lubią, czyli z jakimiś tam dripami i tak dalej. Albo mają do wyboru, nie wiem, restaurację hinduską, do której też nie pójdą, albo mają do wyboru księgarnię, przychodzą do niej. I też w księgarni bardzo łatwo jest nawiązać znajomości, które potem pomagają. W sensie na przykład w księgarni Jak Wam się podoba w Warszawie, druga jest w Krakowie, też z tej sieci ogromnej. Tam się faktycznie spotykają fotografowie, artyści, aktorzy, nie wiem, architekci i tak dalej, i tak dalej. Tam były nawiązywane normalnie współprace biznesowe, w cudzysłowie, czyli na przykład ktoś spotkał kogoś, zaczął z nim rozmawiać na temat ulubionego albumu ze zdjęciami, nagle się okazało, że właśnie ten architekt potrzebuje fotografa albo odwrotnie. Ostatnio minister Gliński w wywiadzie w telewizji polskiej mówił o roli małych księgarni dla kultury, dla odbudowy Czytelnictwa w Polsce, bo to już nie jest tak, że to jest promocja czytelnictwa, to musi być odbudowa, bo to jest naprawdę w strzępach. I to był dosyć długi wywiad, w którym on tą rolę podkreślał. Ministerstwo Kultury teraz podejmuje dużo działań wraz z Instytutem Książki, które mają wspierać małe księgarnie. Ja uważam, że to jest dobra zmiana, <laughs> bo wcześniej nie było takich ruchów. Znaczy naprawdę państwo zostawiło te księgarnie same sobie. Gdzieś tam wspierały samorządy, wspierał Kraków, wspierała Warszawa. To tyle, z tego co wiem. Być może są jakieś działania, o których nie wiem, ale, ale tyle, tyle rzeczy wiem. Natomiast państwo nie zajmowało się księgarniami w ogóle. Były jakieś programy promujące czytelnictwo, ale w taki dosyć oderwany od rzeczywistości sposób, tak? Na zasadzie, że nie wiem, celebryci mówili w telewizji, jak fajnie jest czytać książki. No jakby to nigdy nikogo do niczego moim zdaniem nie przekona, jak to jest spot reklamowy. Natomiast teraz te działania nabrały takiego charakteru systemowego i systematycznego też trochę. Po pierwsze, zostały uruchomione środki w programie Partnerstwo dla Książki, które są przeznaczone na księgarnie i na biblioteki i koniec. Nikt więcej tego zabrać nie może. Jest też tak, że księgarnie, jest jakiś plan, żeby został zniesiony V A T na książki, tak? Jest plan, żeby można było sobie odpisywać zakup książek od podatku. To są wszystko e, takie ekonomiczne czynniki. Natomiast jest jeszcze e, wpisane zostały księgarnie kameralne. Takie sformułowanie zostało wpisane do dokumentu, który się nazywa Strategia Rozwoju Państwa. Są wpisane księgarnie kameralne. Tak, takie sformułowanie jest użyte jako miejsca, które trzeba wspierać na różne sposoby. Wiadomo, że państwo nie ma, nieduży ma wpływ na na przykład politykę lokalową w miastach, no bo to jest kwestia samorządów. Być może dałoby się jakieś dobre praktyki wypracować. To są zawsze, ja uważam, że lepiej zamiast narzucać coś odgórnie jest pokazywać po prostu, jak to można rozwiązywać. I myślę sobie, że udostępnianie atrakcyjnych lokali na księgarnię też byłoby fajnym pomysłem. No ale to już jest kwestia samorządów, tak to one gospodarują tymi, tymi miejscami. No, to jest tak, księgarnie teraz dostają od dystrybutora dwadzieścia pięć procent upustu. Jakoś tak. W związku z tym nie mogą tak naprawdę, nie mogą po prostu przeceniać książek. Jeżeli przeceniają je po, powyżej dwudziestu procent, to mogą na tym po prostu tylko stracić, tak? Bo mają do zapłacenia czynsz, wynagrodzenia pracownikom, prąd i tak dalej, i tak dalej. Wszystkie sieciowe księgarnie czy sklepy z książkami dostają y, upust rzędu, nie wiem, sześćdziesiąt procent czasami, co one mogą te książki dowolnie przeceniać. W dniu premiery książka potrafi w Polsce kosztować czterdzieści procent mniej niż jest cena okładkowa. To jest absurd. W związku z tym wiadomo, Że każda normalnie działająca osoba z zdrowym rozsądkiem, jak ma do wyboru książkę za czterdzieści złotych albo książkę za dwadzieścia złotych, no to kupi książkę za dwadzieścia tę samą. Więc w księgarniach jest pusto, tak? Do księgarni przychodzą ludzie, którzy chcą kupić e, książki, które wyszły dalej niż trzy miesiące temu na przykład, bo tych książek już w Empikach e, nie ma, albo są gdzieś zepchnięte na dalszy plan, no w związku z tym natłokiem nowości, które, które są w Polsce. I księgarnie na tym tracą po prostu. Albo na przykład przychodzą ludzie, patrzą, co jest na półce z nowościami, robią temu zdjęcie, wracają do domu i kupują w internecie. I to księgarnie wykańcza. One po prostu przestają być potrzebne trochę w, w takim układzie. No bo garstka ludzi, którzy działają wbrew swojemu rozsądkowi, kupując książki po cenach okładkowych, mimo tego, że mogą kupić taniej gdzie indziej, no jest, no to jest naprawdę jakoś bardzo, bardzo niewiele osób, które nie są w stanie utrzymać tych księgarni. Ustawa, ograniczając te, to moim zdaniem nieuczciwe praktyki właśnie takiego wymuszania ogromnych rabatów na, na księgarzach, jest w stanie to, to wariactwo zatrzymać i trochę odwrócić ten trend, tak żeby naprawdę w księgarni kameralnej książka kosztowała w dniu premiery tyle samo, co w sieciach sprzedażowych. Inna sprawa, że ustawa nie reguluje w żaden sposób wyłączności, tak? Wiadomo teraz, że na przykład duże sieci mają przez tydzień, dwa tygodnie wyłączność na jakiś e, tytuł. To jest oczywiście obliczone, wszystko skalkulowane, że przez ten pierwszy tydzień te książki się sprzedają w największej ilości, tak? I oni wtedy zarabiają na tym, a potem już jakby ci, którzy mieli kupić te książki, to kupili, więc do księgarni już tak naprawdę nikt nie dociera. Natomiast no, sam fakt tego, że w księgarni książka będzie kosztowała czterdzieści złotych, w Bonito będzie kosztowała czterdzieści złotych, w Empiku będzie kosztowała czterdzieści złotych, to jest moim zdaniem uczciwy układ. Ona powinna tyle kosztować po prostu.
Jaką mamy gwarancję, że, że te pieniądze faktycznie trafią do tych wszystkich ogniw tego łańcucha pokarmowego, o którym mówiłaś?
Nie trafią do wszystkich, trafią do, pier- znaczy trafią do księgarni. Do wydawców nie trafią, bo y, skutecznie hamują przepływ gotówki między księgarnią a wydawcą dystrybutorzy. Właśnie narzucając, i, i oni nadal będą narzucać te bardzo wysokie rabaty przy zakupie książek po prostu od wydawnictwa.
No a tego nie można jakoś uregulować?
Jest jakiś pomysł, żeby wprowadzić po tej ustawie, wprowadzić takie gentleman's agreement między dystrybutorami, żeby tego nie robili, ale ja trochę niestety jestem idealistką, ale nie aż taką. Uważam, że jak ktoś może zarabiać nieuczciwie, to będzie to robił po prostu. No jakby świat nie jest najlepszy, no. Ta ustawa, ja nie, ja nie twierdzę, że ta ustawa załatwi wszystkie problemy rynku książki w Polsce. Załatwi jeden, a jest ich wiele. Nie załatwi na przykład, nie wiem, szalonych terminów płatności, tak, po sto dwadzieścia dni Empik jakby płaci wydawcom, tak, po takich, w takich długich okresach, co dla małych wydawców jest zabójcze. No. Ustawa jest popierana przez część wydawców niewielkich, e, zrzeszonych w, w takim Stowarzyszeniu Świadomych Wydawców i oni bardzo mocno lobbują za tą ustawą. Jest popierana przez księgarzy. Jest, wiem, że jest część księga, wydawców, którzy się w, odżegnują od tej ustawy i twierdzą, że ona jest zła i szkodliwa. I jakby mają do tego prawo, tak? Ja wiem, że bo to jest taki, jednym z takich argumentów kluczowych jest to, że Bonito płaci od razu. Faktycznie sprzeda książkę i, i, i wydawnictwo dostaje te pieniądze. No świetnie, tylko zadajmy sobie pytanie, dlaczego Bonito może sobie na to pozwolić, a księgarnia nie może, tak? No bo to jest takie, ja rozumiem, że najłatwiej jest patrzeć najbliżej siebie, ale myślę, że jeżeli wszyscy będą patrzeć tylko na jakby swoje podwórko, to nie da się tego uregulować. To się już po prostu tak rozszalało to, to co się dzieje na rynku książki, że moim zdaniem potrzebna jest jakaś ustawa, która to ureguluje. W moim pojęciu nie ma dobrej e, akcji informującej ludzi, e, końcowych odbiorców, tak, czytelników, o tym, co de facto znaczy ta ustawa. No bo jeżeli mi w komentarzach pod postem ludzie piszą, że nie może być takiej samej ceny na wszystkie książki, bo one są albo grube, albo chude i albo się płaci za prawa autorskie, albo nie, no to to pokazuje, że ludzie totalnie nie wiedzą, o czym mówią, nie mają pojęcia, o co chodzi w tej ustawie. Poziom e, poinformowania społeczeństwa jest cały czas bardzo niski. Znaczy pytanie, kto to powinien zrobić, tak moim zdaniem e, P I K, który jest pomysłodawcą tej ustawy. A tak naprawdę na razie te, e, tą taką, nie wiem, akcję informacyjną to podjęliśmy my z księgarzami, no bo wszędzie, gdzie się da, po prostu mówimy o tym, piszemy, komentujemy cierpliwie pod, pod artykułami, tam gdzie ludzie piszą bardzo nieprzyjemne czasami rzeczy, no bo to nie jest merytoryczna dyskusja, umówmy się, w większości przypadków, tylko po prostu pyskówka i wyzywanie nas od komunistów i wielbicieli PiSu, co nie wiem, czy się nie powinno jakoś wykluczać, snobów, no jakby <laughs> różne epitety tam idą. Nie chodzi o to, żeby zrobić zmasowany atak e, o tym, że ta ustawa jest super e, i wszystkim pomoże, bo to nie jest prawda, ona nie pomoże wszystkim. Ważne jest o tym, to, żeby o niej rozmawiać i żeby wytłumaczyć ludziom różne rzeczy, bo oni się obawiają oczywiście, że będą musieli płacić więcej za książki, to jest naturalne. No.
A skąd ty bierzesz, poza tym, że być może masz taką cechę charakterologiczną w sobie, taki rodzaj entuzjazmu wobec takich rzeczy dosyć trudnych?
Znaczy ja w ogóle rzadko e, chyba robię coś pod wpływem głębokich przemyśleń. Zazwyczaj to jest kwestia impulsu i oczywiście z księgarniami było dokładnie tak samo. Po prostu w pewnym momencie stwierdziłam, że będę się zajmowała e, promocją małych księgarni. Potem po prostu stwierdziłam, że rozszerzę weekend księgarni kameralnych warszawski na całą Polskę. W ogóle się nie zastanawiając nad tym, czy to na przykład nie jest to dosyć trudne, żeby skoordynować pracę w księgarni w dwudziestu miastach. Jest, jest trudne, ale ja chyba po prostu nie jestem osobą, która jest rozsądna i stąd mam siłę, żeby te wszystkie rzeczy robić, bo ja się nie zastanawiam nad tym, czy to, nie wiem, przyniesie realną korzyść na przykład, albo czy to jest bardzo sensowne, albo czy, nie wiem, mogę oprzeć na przykład swoją przyszłość finansową na promocji małych księgarni. A raczej nie mogę. Dwa dni temu miałam kryzys taki, że powiedziałam swoim księgarzom, że nie będę robiła więcej już weekendów księgarni kameralnych, bo to jest orka na ugorze, to jest naprawdę trudne. Bo trzeba, ja pracuję nad tym cały rok tak naprawdę, bo trzeba znaleźć pieniądze, to nie jest proste. Trzeba ułożyć cały plan, trzeba zagrzać księgarzy do pracy. Oni teraz, jak powiedziała ostatnio Kasia z Bagateli na Pięterku, początek roku jest trudny dla księgarzy i to jest, depre- to jest w ogóle czas depresji księgarzy, no bo oni dostają w kość na początku roku bardzo mocno, tak jak wszyscy, tak? No wiadomo, pieniędzy nie ma na początku roku, koniec, kropka. I zagrzanie ich teraz do zrobienia tego weekendu naprawdę zajmuje mi po prostu dużo, dużo więcej czasu i dużo więcej nerwów i dużo więcej energii yy, i też nie mam takich pozytywnych... Yy, jak zrealizuję weekend, to będę miała te, jak to się ładnie mówi, wpłaty, tak? E, takie emocjonalne. Na razie ich nie mam. Na razie to jest po prostu czas pracy wytężonej i, i pracuję po kilkanaście godzin na dobę i nie dostaję za to, za to żadnych pieniędzy. I jak była awantura o ustawie, to dostałam po prostu w kość w komentarzach yy, pod moimi postami bardzo mocno i to też było nieprzyjemne. No ale jak człowiek chce robić rewolucję, no to nie może być przyjemnie, nie? Chyba.